Cześć, z tej strony Hubi x, a dzisiaj kolejny odcinek z BloonsTD6. I dzisiaj tylko małpka z rzutkami. Zobaczymy, jak daleko zajdziemy, czy uda się dojść do 80. rundy. Także zaczynamy. Jeżeli film się spodoba, to zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Nie przedłużając, zaczynamy. Dobra. Na początku to wiecie. Luzik. Spokojnie, spokojnie. Okej, także dzisiaj tylko małpka z rzutkami. Tak, już mamy, widzimy kamuflażowe, ale aby widzieć metalowe, to musimy postawić podgórne drzewko. I myślę, że potrzeba przestawić. Bo już na kamuflażowe mamy. Okej. Trzeba być najpierw przygotowany, później dopiero się dostawiało. Najpierw trzeba być na wszystko przygotowanym kamuflażem. O, właśnie. Jeszcze później jeszcze jedną małpkę będziemy musieli postawić pod kamuflażowe, metalowe balony. Także zmieniam małpkę z rzutkami wolniej atakującą kolcową kulkę, którą ciskam jakimiś kolczastymi kulami. Każda kula przekuwa wiele balonów i odbija się od przeszkód. Ciska wielką kolczastą kulą, która przekuwa ołów i doskonale miażdży ceramiczne i umofitykowane balony. Także musimy na to uzbierać. Okej. O, na razie tu się nic nie dzieje. 2000, no trochę kosztuje. Nie powiedziałbym, że nie. Także zbieramy, zbieramy. Stanie bohatera.
Rules are made to be broken.
A.
Oh yeah.
No nie, jeden balon nam się przedarł i zniszczył jeden kolec.
No, przebijają się i trzeba czekać, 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 czekać. Na razie to ulepszymy, a później ulepszymy tamto. Dobra. Chciałem postawić, aby szybciej to było, ale już. Znowu nam się przebijają. Niedobrze. Niedobrze, bardzo, bardzo niedobrze. O, trzeba się dobrze wygodnie usiąść. Dobra. Teraz tak. Czekoladkowy strzał. Teraz pod to samo idziemy. Okej, już się ten kamuflażowy balon przeszedł, także jest git. Ach. No, takie pojedyncze balony się będą przebijać i no, nic nie zrobię. Znaczy mogę postawić, ale to na chwilę, za chwilę. Teraz... Oj, za chwilę będą metalowe. No, także... Myślę, że już jesteśmy praktycznie na wszystko gotowi. Zobaczymy, tam się uda. Na razie zbieram na tego celnego... O, już mamy. Teraz na mistrz kuszy. Bo on może być dobry. O, kamuflażowe lecą, ale to żaden problem. Żaden. Na razie się nic nie dzieje. Później będzie się działo, działo, działo. A masz ten? <clears throat> Nie. O. Nic, już nic. Musiałem coś robić. O, za chwilę Moab. Czy nam się uda? Zobaczymy.
Online.
Okej. Myślę, że tak do 60. rundy będziemy mieć tego mistrza kuszy. Bo dość szybko to idzie.
Guys?
O matka, jak łatwo. Nasz Benjamin zniszczył Moaba. I dostaliśmy 11 kaski. Na razie tu się nic nie dzieje. Nudy, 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 nudy. Nudy. No, teraz się troszkę powoli przebiłem, ale to nic. Będziemy mieć mistrza kuszy. Mistrz kuszy strzela naprawdę szybko i niszczy z łatwością większość typów balonów. Yeah, boy. Teraz zbieramy tutaj na ultra katapultę. Gigantyczna, kolczasta kula dzieli się dwa razy na 6 kul z katapulty, by niszczyć jeszcze lepiej ceramiczne i ufortmikowane chyba balony.
Guys?
Dziwne słowo. O, mamy.
O, tu postawimy pod środek. Może ostatni paragon? Może. Jakby co to paragon, to... O, to jest to. To ostatnie ulepszenie. No. Tylko troszkę kosztuje, a dokładniej 378 tysięcy. Nudy.
Guys.
Okay. Mamy ulepszenie i teraz się będzie zmieniał. Postawimy tutaj, dzięki temu będą się tutaj zmieniały te małpki. Także niech sobie będą. Kat pod szybsze strzelanie, pyk. Albo nie. Nie, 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 nie. Także ulepszymy. Maga. Mamy.
Cash money. In sight. What's up? Guys.
No tego też ulepszy. I tyle. Będę miał dwa.
Cash money. In sight. Level up. Cash money. In sight.
Inside. Dobra. Postawimy jeszcze jakąś na końcu. A, pod kurze. Też mogę postawić? O, fajnie. Także, no.
Oh yeah.
Nudy. Na szczęście nie musi jak na razie umiejętności używać, bo jest łatwo.
Cash money. In executing hack.
Łatwo, łatwo.
Cash money. In sight.
Jeszcze dwie rundy i wygramy. Dobrze, lecimy! Jeszcze niecała jedna runda.
Awesome. Cash money. In sight.
Umiejętność. Kolejna umiejętność. Kolejny mistrz kuszy. Dobra, a my za chwilę będzie.
You might want to take a look at money.
I się czy nam uda?
In sight.
I się udało. Także jeżeli film Wam się spodobał i chcecie więcej tego typu, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. No i cześć!